Dzień dobry Państwu. Serdecznie dziękuję za to, że przybyliście na nasze dzisiejsze spotkanie. Proszę Państwa, to spotkanie poświęcone jest temu, oczywiście później jak zechcecie zadać pytania, bardzo chętnie na nie odpowiem. W dniu dzisiejszym e, miałem wątpliwą przyjemność e, funkcjonowania w Sądzie Okręgowym w, w Siedlcach i e, chcę Państwu powiedzieć, że pozwałem człowieka, który szkalował moje dobre imię, moje <laughs> dobre imię mojej firmy, moich współpracowników i wspólnika. Otóż chcę Was, tu jest postanowienie sądu, ten człowiek ma wszystkie kwestie, które również u Państwa na portalu się pojawiały. A ja dam to Państwu postanowienie do, do sprawdzenia, żebyście wiedzieli, co tu jest napisane. Otóż e, sąd nakazał w przeciągu dwudziestu czterech godzin temu panu, aby zamieścił publikację na tych portalach, na których szkalował e, mnie i moje dobre imię. Dlaczego ja chcę o tym mówić? Dlatego, żeby inni, którzy czują się e, dyskredytowani, którzy czują się szkalowani, żeby nie bali się podejmować decyzji i ludzie w internecie nie są anonimowi. Ja chcę Wam powiedzieć, iż e, kochani, e, ten człowiek najprawdopodobniej był inspirowany przez kogoś. E, I dzisiaj e, namawiam Was gorąco, żebyście nie dali się e, takim ludziom, którzy ukrywają się pod różnymi e, fałszywymi kontami, którzy e, dopuszczają się tego, że jest z drugiej strony monitora, to jest bezkarny. E, namawiam Was wszystkich do tego, abyśmy z tym walczyli. I w moim przypadku e, ten proces w trybie wyborczym odbył się bardzo szybko, ponieważ wczoraj złożyliśmy jakby pozew, a dzisiaj o siódmej trzydzieści już się rozprawa rozpoczęła, o dwunastej mieliśmy postanowienie sądu, z czego jestem zadowolony, bo w całości uznano moje roszczenia i sąd wydał orzeczenie w tej sprawie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę przy tej okazji, jeżeli pozwolicie, a widzę, że jedziemy na żywo, to chcę powiedzieć, że możecie tu mnie pytać o różne rzeczy, chętnie odpowiem, natomiast tutaj mi z tyłu pokazują, że żeby powiedzieć o tym, co mam za plecami. Otóż jest to Strefa takiej wolnej wypowiedzi, którą organizujemy w piątek i to akurat nie jest polityczne, tam nie będzie naszych banerów, nie będzie naszych ulotek. Proszę Państwa, to nie tak, że my się odcinamy totalnie od tego, ale nie chcemy, żeby ta polityka w piątek dominowała. Dlatego też zapraszamy do naszej wspólnej zabawy wszystkich, kto chce przyjść, zaśpiewać, zatańczyć, porozmawiać z mieszkańcami czy kolegów z innych opcji, którzy biorą udział w wyborach, bo wiecie, no, liczymy na to, że zechcą się zaprezentować z innych opcji, dlatego też nie będzie jakby tutaj e, niczego przeciwko. Chcemy Wam powiedzieć również, że przygotowaliśmy e, przy tym wydarzeniu szereg atrakcji dla najmłodszych. Będą, ja może pozwolę sobie, zaraz Państwu przeczytam, tutaj mam napisane, z tyłu jest, ale wiecie, to odwracać się do Was to nieelegancko. Będzie pani, która będzie animatorką, będzie malowała dzieciom twarze i takie tam różne e, zabawy. Będą dmuchańce, kolega będzie przedstawiał, jak należy poruszać się z, i tu, nie wiem, respiratorem A E D, jak postępować. Już robiliśmy coś takiego nad zalewem, tutaj powtórzymy podobny zabieg. Będzie punkt medyczny, gdzie będzie można sobie zbadać krew na cukier, ciśnienie i pewnie jeszcze jakieś inne rzeczy. Część z, ze znajomych zaproponowała, że e, zatańczą i poprowadzą naukę tańca zumbę. Będzie kawa i herbata, będą ognie fińskie, przy okazji będzie wata cukrowa. Będzie można sobie zrobić zdjęcie z alpakami, które do nas przyjadą, ale będą tylko od piętnastej do siedemnastej, ponieważ dłużej nie chcemy zwierzątek męczyć i wtedy będzie można sobie to zdjęcie zrobić. I tu uwaga, będzie prawdopodobnie dwóch chłopców, <laughs> jeżeli chodzi o te alpaki. Będziemy również, i to jutro, nie jutro, to na, e, będziemy zbierali na szczytny cel, tylko przyznam uczciwie, że do dzisiaj jeszcze nie wiemy, co to będzie za szczytny cel. Będziemy sprzedawali ciasto, a w ślad za tym, jeżeli zbierzemy jakieś pieniądze, to po prostu przeznaczymy na, na kogoś, kto bardzo potrzebuje pomocy. Będzie również gra w unihokej. Pokażemy, jak to, jak to, jak to się gra w tego unihokeja. Będzie również wspinaczka na drzewo. Jeden z naszych kandydatów będzie Państwu pokaz ciężarów, również będzie, jak się dźwiga ciężary. To tyle. Szanowni Państwo, jeżeli macie ochotę zadać mi jakieś pytanie, to jestem do dyspozycji. Jeżeli nie, to już, żeby zamykać ten temat, w którym się spotkaliśmy, to, to powiem Państwu, że jeszcze raz namawiam do tego, żebyśmy nie dali się hejtować, żebyśmy się przeciwstawiali. Ci ludzie za monitorem nie są anonimowi. I namawiam do tego i przedsiębiorców, i zwykłych ludzi, żebyście nie dali się w ten sposób hejtować.
Czy macie pytania?
Ja mam pytanie.
Proszę bardzo.
Kim jest ta osoba? Czy to jest jakiś kandydat, czy to jest osoba publiczna? Czy może pan podać dane tej osoby? I od kiedy tak naprawdę yy, był ten hejt przez, przez tą osobę? Czy to było od, przez kilka tygodni, od początku pana kampanii, czy w ostatnich dniach aż tak bardzo nasiliła się?
Otóż, Patryku, bo jesteśmy po imieniu, pozwolisz, to się, to się stało w przeciągu ostatnich dziesięciu dni i ten pan był, jest byłym moim pracownikiem i to on tutaj, w mojej ocenie stymulowany, zaczął wyczyniać różne niestworzone rzeczy. W ośmiu grupach społecznościowych rozpisywał, no i jakieś tam kalumnie na mnie wylewał. Jak się okazało, niesłusznie i bez jakby podstaw.
Mhm. A jak ta osoba przyjęła ten wyrok? Była dzisiaj na...
Była, ale wyszła w trakcie, to <laughs> bardzo mocno pobudzony pan, nie wiem co wpływało na to, ale to już jakby nie do mojej oceny. Ja tutaj zostawiam dla was, macie to do wglądu, proszę bardzo, ja tu prześlę na, na maila, jak chcecie, oczywiście przedstawię to każdemu.
Mhm. To jest jedyna tak naprawdę taka sprawa, czy jeszcze były osoby, które tak pana krytykowały, hejtowały?
A wie pan, jest ich e, wielu, e, m, trudno mi w tej chwili jakby wymieniać, robią e, różne tam e, cuda, ale powiem tak, najbardziej to, co mnie bolało, to to bolało mnie, że dzwoniono do moich kandydatów, którzy już byli u mnie na listach, słuchajcie, i zastraszano ich w ten sposób, że słuchaj, weź przemyśl, co twój mąż, albo dlaczego twój mąż idzie z Goławskim? Czy ty aby czasem rozważyliście to, czy twoja pozycja nie jest zagrożona? Z kolei inni, ja dzisiaj nie będę podawał nazwisk, wybaczcie mi, ale nie chcę być jakby szarpany, chociaż powiem szczerze, że już dzisiaj można mówić niemalże wszystko, ponieważ sąd nie zdąży rozpatrzyć sprawy i nie, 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 nie zdąży jakby zmusić kogoś do sprostowania. Dlatego ja to zrobiłem w dniu wczorajszym, żebym dzisiaj szybko dostał tą rozprawę. Wracając do tematu, o który pytasz. Ty pracujesz w jednostce miejskiej.
W jednostce miejskiej?
Tak było, tak było. Nie mówię, Patryku, do ciebie, tylko do... I wyobraźcie sobie, że ten człowiek już był u nas na listach zarejestrowanych i poprosił o to, żeby dla dobra sprawy wykreślić go z tych list. Wcześniej dzwoniono i zastraszano, sześć osób mi tak zastraszono. Przecudne kobiety, które zebrałyby naprawdę wiele, wiele głosów. Dzisiaj być może, ja nie uważam, żebym miał listy gorsze i słabsze. Odpowiadam dla, do Patryka, dlatego e, e, patrzę, patrzę, chodź bliżej, to będzie mi łatwiej. Słuchajcie, to jest nie do pomyślenia, jakimi metodami posługują się, wiecie kto? Posługują się ludzie, którzy są na waszym garnuszku, którzy od wielu lat e, funkcjonują w obszarze tak zwanego samorządu, którzy mają e, przyznawane etaty. Co by się nie zmieniało, to oni wiecznie są w tym samorządzie. I to wy, drodzy mieszkańcy, płacicie z własnych podatków za tych ludzi. Przyjrzyjcie się, przecież jesteście myślący. I wiecie co, oni dzisiaj zrobią wszystko, żeby się utrzymać przy władzy. Dlaczego? Dlatego, że nie <laughs> umią nic innego robić. Im dzisiaj jakby przyszło pójść, zamienić się z wami do sklepu sprzedawać albo robić coś w jakiejkolwiek fabryce, to się nie nadają do tego. Proszę, następne pytanie.
Tutaj wracamy do tematu tego, co kiedyś Pan nagrał, czyli trzech imion osób, które miały po prostu zaproponować Panu kandydatom, tak? Dlaczego Pan nie zdecydował się na to, żeby ich pozwać, żeby ta sprawa trafiła do sądu?
Już mówię, dlatego, że nie chciałem narażać e, tych osób, które mm, wręcz się bały, mm, żebym nie podawał ich nazwisk. To, to nie o to chodzi. Ja się nie boję i ja po wyborach powiem wiele więcej, ale nie chciałem ich narażać na proces, na to, żeby się znaleźli w sądzie, na to, żeby... Przecież oni prosili: Irek, nie rób tego, błagam cię, nie rób tego, bo będę miała nieprzyjemności. Szczególnie to były dziewczyny. Aczkolwiek jeden chłopak, mężczyzna, dorosły mężczyzna, który jest na listach, powiedział kilka słów męskich i powiedział, żaden no, mnie tutaj nie zastraszy. I to jest piękne, że są tacy odważni ludzie, którzy potrafią się postawić tym tak zwanym notablom. Bo to, panowie, do was się teraz odnoszę. E, ludźmi na świeczniku to się bywa, a później trzeba e, umieć ze sceny zejść, trzeba umieć e, się poruszać po tym mieście. I pamiętajcie, te stołki nie przyrastają do tyłka. To tak, taki mój skromny apel.
Czyli po wyborach poznamy nazwiska osób, które proponowały.
Przecież w większości to wy je znacie. To nie ma się co czarować. Te nazwiska to, te, te nazwiska to są oczywiście znane i nie ma o czym tutaj polemizować i dyskutować. I to nie tylko te nazwiska, bo, bo, bo były również inne, nie? No różnymi kanałami docierano i, i tak to robiono. I to jest nie do przyjęcia. Jeżeli zostanę tym burmistrzem, To już dzisiaj Wam zaręczam, nie mają się czego bać specjaliści, ludzie, którzy pracują, ale mogą się obawiać ci, którzy zostali powołani, bo była taka możliwość, bo, e, bo ja jestem e, koleżanką, przyjaciółką albo przyjacielem, no i jakieś tam stanowisko ci się tutaj, tam się obleży. Tak się nie powinno zarządzać naszym miastem. To jest passé i ja na to e, nie wyrażam zgody. Nie ma mojej zgody na to, żeby ciężko pracowali ludzie, łożyli na pec, na pójk, duże opłaty. Mi się ciągle mm, przyglądam się, jak babcia liczy te skromne moniaki w tym portfelu i musi łożyć na to, żeby te stanowiska, polityczne stanowiska były opłacane. Przecież doskonale wiecie, że tak jest w naszym mieście. To jest tajemnicą Poliszynela. Wy tutaj jak patrzycie na mnie też wiecie i znacie tych ludzi. Dlatego nie bójcie się o tym mówić. Ja przy nich krzyżyka bym nie postawił.
Panie Ireneuszu, Joanna Królosińska, redakcja Łuków dwadzieścia cztery kropka info. Jak pan myśli, e, proces wyborczy, było to zagranie polityczne?
E, zagranie polityczne z której strony?
Ze strony osoby, tak, ze strony osób komentujących.
Ale oczywiście, że tak. To był człowiek inspirowany, tylko ja dzisiaj, ja dzisiaj nie udowodnię tego, bo nie jestem w stanie, jestem w stanie e, e, posiąść takich dokumentów. Najprawdopodobniej to po wyborach wyjdzie, bo to takie rzeczy zawsze wychodzą. Ale e, proszę, słucham, Przemysław. E, no bo to w ostatnim tygodniu, słuchajcie, żeby już nie było czasu na zgromadzenie do, do dowodów, żeby nie można się było odnieść. A najłatwiej jest, kogo jest najłatwiej e, oczernić, opluć, obrzucić błotem? Kogoś, kto w życiu coś zrobił. I mało tego, tym ludziom, którzy do czegoś doszli, przypisuje się, że kradł, że handlował, że e, robił niestworzone rzeczy. Proszę Państwa, pewnie część z tych rzeczy ci ludzie robią. I ci ludzie naprawdę muszą kombinować na różne sposoby, żeby utrzymać się na fali, żeby coś zdobyć. Ale wiecie co? Czegoś takiego brakuje w naszym samorządzie i to tam trzeba robić wszystko, żeby liczyć te pieniądze tak, jak liczy każdy przedsiębiorca, biznesmen u siebie. Nie wydawać tego, bo się nie da, bo tam trzeba, tam trzeba, bo moi znajomi muszą być opłaceni i oni na mnie zagłosują. No, abyście się nie zdziwili, że na, na was zagłosują, bo są jeszcze ludzie mądrzy, rozważni, rozsądni, którzy patrzą, do czego to miasto zmierza. I chcę powiedzieć wam jedno. Ja tu nie idę po to, żeby w tym mieście rozrabiać. Ja idę po to, żeby to miasto było cudowne, żeby ono było pięknie zarządzane, żeby ono było czyste od tej polityki. Nie interesują mnie żadne układy polityczne. Mówię to tym, którzy snują sobie różne wyobraźnie. Proszę Państwa, nie przypisujcie mnie do żadnych ugrupowań, które, które są w naszym mieście, ponieważ ja nie mam zamiaru ani koalicji z nimi robić, ani się oddawać, głosów przepisywać i tak dalej, i tak dalej.
Ja mogę wam już dzisiaj powiedzieć, że jeżeli zostanę radnym, to złożę ten mandat, jeżeli będę musiał patrzeć na to, co się w tym mieście dzieje, jeżeli nie będę miał na to wpływu. To jest ponad moje siły. Ja się przyglądałem dwa lata na to, jak tu jest w mieście zarządzane i wiecie co? To to mnie jakby mm, zainspirowało, żebym odłożył to, co było dobre dla mnie, żebym odłożył te mm, możliwości, które miałem i żebym przyszedł tu do miasta i spróbował coś zmienić. Ja nie wiem, czy na sto procent zmienię wszystko tak, jakbym chciał, ale uwierzcie mi, nie spocznę, jeżeli tu nie będzie porządku i tu nie będzie sprawiedliwości, bo to tak powinno być. I uwierzcie mi, u mnie nie będzie ludzi, którzy będą zatrudniani, e, bo to jest moja synowa, bo to jest mój szwagier, bo to jest koleżanka koleżanki i tak dalej, i tak dalej. Nie, czas z tym skończyć. Obudźcie się, moi drodzy kochani, obudźcie się. Zobaczcie, co się potworzyło. Przecież w naszym mieście w tej chwili idzie <laughs> do wyborów dwa ugrupowania popierające jednego młodego kandydata, Bartka Bryka. Następnie dwa ugrupowania polityczne popierające Piotra Pudowskiego i jedno ugrupowanie, które popiera Przemka Weryszczyńskiego. I tylko ja jestem niezależny i moi ludzie są niezależni, e, że tak powiem, w, tych, w tej gonitwie e, e, i w tych wyborach.
Czyli rozumiem, że jeśli pan będzie w opozycji, zrzeknie się pan mandatu radnego.
Proszę. Nie. Proszę e, wziąć to inaczej. Jeżeli ja e, nie zostanę burmistrzem, proszę pana, jeżeli nie będę miał wpływu na zmiany w tym mieście, to moje serducho tego nie wytrzyma. Ja muszę panu powiedzieć może troszkę genezę. Ja już ileś lat temu zrezygnowałem w trakcie kadencji, bo nie miałem przełożenia. Teraz wracając do tej polityki, po wielu, wielu latach uważałem, że jestem bardziej doświadczony, bardziej przygotowany do tego, żeby w tym mieście podzielić się moimi umiejętnościami. I wie pan co? Nikt nie chciał słuchać. No kurczę, tacy mądrzy ci nasi włodarze. Tacy, no wie pan co? To jest pycha. A pycha podobno kroczy przed upadkiem. Dlatego też dzisiaj, jeżeli ja miałbym przez pięć lat słuchać, patrzeć na to i nie mieć wpływu, to moje serducho nie wytrzyma. Po prostu nie wytrzyma, nie dam sobie rady i z góry zakładam, że nie będę radnym, jeżeli nie będę burmistrzem. Mnie interesuje całość. Ja nie jestem gotowy na półśrodki, po to, żeby się z kimś szarpać, jakieś koalicje tworzyć. Tutaj pięciu dla, e, dla tego ugrupowania, <laughs> dziesięciu dla tego. To nie tak ma być, ludzie.
Tak się dzieje tylko tu u nas na wschodzie. Popatrzmy, bierzmy to, co jest dobre z zachodu. Stamtąd przykłady czerpmy. Mówię o dobrych przykładach, bo Zielony Ład zostawiam dzisiaj bez komentarza. Słucham, może jeszcze jakieś pytanie.
Czyli albo burmistrz, albo nic.
Dokładnie, no nic innego mnie nie interesuje. Albo biorę wszystko, a kuku, albo nie.
No dobra.
Z naszej strony też już dziękuję.
Miło by było niezmiernie. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam. Tu jest telefon, proszę dzwonić. A w piątek zapraszamy od trzynastej do dwudziestej pierwszej na zabawę w centrum miasta przy Big Benie. Naprawdę będzie szałowo. I wy, politycy z różnych stron, chodźcie. Damy wam się, e, e, po, pokażecie się mieszkańcom, przedstawicie i u, u, uwierzcie, że nie będzie, nawet nie poczujecie, że ktokolwiek cokolwiek ma nie tak. Tu każdy może sobie przyjść. Mam tu skrzyneczkę taką pod spodem, stanąć na skrzyneczkę i powiedzieć wszystko, co myśli. Mało tego, chcę podziękować za pomysł Andrzejowi Zdrojewskiemu, bo to jego pomysł i uwaga, Andrzej nie życzy sobie, żeby to było polityczne i polityczne nie będzie. Pozdrawiam Cię przy okazji, e, wielki społeczniku tego miasta. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia w piątek. Pa!